Są takie opowieści, które naprawdę warto poznać w swoim życiu. I jedną z nich jest klasyczny epos literatury angielskiej, czyli Beowulf. I dzisiaj, kochani, przychodzę z retellingiem tej absolutnie fenomenalnej opowieści. Hej, hej, moi drodzy, w ten miły, spokojny dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Jak sami widzicie, dzisiaj nieco tropikalnie, nieco bardziej w kolorze, żeby tutaj, no nieco podnieść Was również na duchu. I przychodzę oczywiście z fenomenalną lekturą, czyli z Dziedziczką Jeziora Marii Dahvany Headley, powieścią, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Galeria Książki. Jest to wspaniała, mroczna, bardzo kobieca opowieść, która na nowo odczytuje mit Beowulfa. Tym razem jednak całość obserwujemy z perspektywy matki potwora z eposu, czyli matki Grendela. Zobaczcie zresztą sami. Dana Mills to weteranka wojenna, której udało się przeżyć niewyobrażalne na Bliskim Wschodzie. Dana jednak wcale nie wyszła z tego konfliktu obronną ręką. Wraca do rodzinnego kraju, ciężarna, osamotniona, by przekonać się, że jej domu już nie ma. Jest za to Herod Hall, czyli elitarne osiedle, pełne pięknych, bogatych rezydencji i są również mieszkańcy tego miejsca, którzy jedyne czego pragną to spokój i bezpieczeństwo. Dana ukrywa się w podziemnych korytarzach góry, która sąsiaduje z Herod Hall i tam również rodzi swojego syna, Grena. Chłopiec wydaje się być inny, dlatego też skrzywdzona Dana odgradza siebie i jego od świata, ale dziecko jak to dziecko, szybko wymyka się spod jej kontroli. Jak skończy się zderzenie Grena z rzeczywistością Herod Hall? W oryginalnej wersji Beowulfa, w oryginalnym eposie Grendel był jedynie potworem. Był istotą, której należy się bać, która symbolizowała ciemność i mrok. Był tym innym, którego trzeba zniszczyć, przed którym trzeba chronić jasność i cywilizację. W powieści Headley natomiast Grendel przyjmuje zupełnie inną formę. Przyjmuje formę małego chłopca, który ma swoją twarz, ma swój charakter, któremu my chcemy współczuć. To nie jest wcale wcielone zło, to nie jest żaden potwór. W ogóle w tej powieści nie ma tak naprawdę potworów, są po prostu ludzie, ich skomplikowana natura. Dziedziczka Jeziora stała się tym samym opowieścią o narastającej przemocy, o eskalacji nienawiści, o poczuciu zagrożenia, które nadchodzi, ale nie z tej strony, z której powinno. Całość, jak to opowieść nawiązująca do tak klasycznej historii, niemal starożytnej, Jest mocno dramatyczna, niemniej nie wcale przerysowana ani przedramatyzowana. Role zostały tutaj całkowicie odwrócone i autorka zadaje jedno bardzo ważne pytanie, na które niestety otrzymujemy wreszcie odpowiedź. Kto tutaj tak naprawdę jest potworem? Chłopak o niewyjaśnionej przeszłości, jego skrzywdzona matka, czy może elitarna społeczność, która nawet nie próbuje zrozumieć inności? Maria Dahvana Headley zadbała o to, by opowiedzieć Beowulfa na nowo, w całkowicie uwspółcześnionej wersji, zrozumiałej dla wszystkich, niemniej zachowując pełen szacunek dla oryginału. Prawdę powiedziawszy, nie byłam pewna, czy jest to możliwe, ale Dziedziczka Jeziora udowadnia tutaj, że stare opowieści mogą otrzymać nowe oblicze, o ile faktycznie autor lub autorka w tym przypadku są utalentowani i mają pomysł, jak opowiedzieć tę opowieść na nowo. A Headley miała i pomysł, i moc talentu, i wykorzystała je w najlepszy możliwy sposób. Posłuchajcie tego przejmującego fragmentu, który sprawdzi się także teraz, na te nasze trudne czasy. Nie da się zrozumieć całej historii, jeśli nie przeżyje się jej do końca. Kto jest ostatni na placu boju, ten śpiewa pieśni na wszystkich pogrzebach. Przynajmniej ma szansę o tym opowiedzieć. Opowiada nam wszystkim o tamtych zdarzeniach. Przed czytelnikiem pięknie napisana, poetycka, alegoryczna, chociaż bardzo brutalna opowieść o matczynej miłości, o inności, o odrzuceniu. Także o tej potrzebie bliskości, przyjaźni, miłości, która tutaj okazuje się być najbardziej ludzka. Dziedziczka Jeziora po prostu jest retellingiem idealnym, tyle Wam powiem, i warto jest tutaj sięgnąć zarówno po oryginał Beowulfa, jak i później uzupełnić lekturę powieścią Marii Dahvany Headley. A jako że o retellingach mówimy, to ja Wam dorzucę trzy inne świetne reinterpretacje starych historii na nowo. Saga Księżycowa Marissy Meyer. Jest to cała seria fenomenalnie obróconych, opowiedzianych od nowa klasycznych baśni o Królewnie Śnieżce, o Kopciuszku, o Roszponce, o Czerwonym Kapturku, ale w młodzieżowej, uwspółcześnionej, udramatyzowanej formie. Boy Snow Bird Helen Oyeyemi to jest autorka, która jest mistrzynią uwspółcześnionych retellingów. Jest to wspaniale opowiedziana na nowo współczesna wersja Królewny Śnieżki, ale nie tylko. Autorka wybrała tutaj tylko malutkie fragmenty opowieści o Królewnie Śnieżce i wtłoczyła je w burzliwą rzeczywistość lat 50. i 60. w historii Stanów Zjednoczonych. I wreszcie Dziecko Śniegu Eowyn Ivy. Jest to wzruszająca, poruszająca opowieść o potrzebie rodzicielstwa, o potrzebie macierzyństwa, czyli nowa, zreinterpretowana opowieść o Śnieżynce.
A teraz, kochani, razem z wydawnictwem Galeria Książki zapraszamy Was na konkurs i mam dla Was dwa egzemplarze tej niezwykłej powieści Dziedziczka Jeziora do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: którą klasyczną opowieść, mit, legendę, baśń czy inne dzieło literatury klasycznej chcielibyście przeczytać właśnie w tej nowej, uwspółcześnionej formie? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca kwietnia, ale uwaga, kochani, chociaż ja będę starała się rozwiązywać te konkursy na bieżąco, to przesyłka nagród będzie możliwa dopiero, kiedy cały ten chaos pandemiczny zakończy się. Dziękuję Wam tutaj za zrozumienie, no i zapraszam do udziału w konkursie. Dziedziczka Jeziora, absolutnie piękna, absolutnie fenomenalna, absolutnie kobieca, nowy retelling Beowulfa. No nie spodziewałam się, że to wyjdzie właśnie tak, jak wyszło, ale Maria Dahvana Headley zrobiła coś niesamowitego z tą opowieścią i zmieniła ją zupełnie i opowiedziała ją faktycznie na nowo, wykorzystując ten klasyczny mit i zachowując szacunek dla oryginału. Coś pięknego, no i jest pięknie również przetłumaczona przez Dorotę Dziewońską. Serdecznie Wam polecam. Po więcej również zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, jeżeli chcielibyście trochę poczytać. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na wspaniałe opowieści polskich pisarek, nie tylko na Dzień Kobiet, zaglądajcie koniecznie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie, rozgośćcie się, rozejrzyjcie. Mam nadzieję, że Wam się tutaj spodoba, że zagościcie tutaj na dłużej. Jeśli tak, to zapraszam Was do subskrypcji. Do zobaczenia!